Zobaczcie, jakiego małego członka rodziny mamy tutaj. Cześć, Loxy. Cześć, myszko. Dziewczyny niestety jej jeszcze nie zaakceptowały. Wczoraj Luna ją pogryzła. W sensie pogryzła, no. Zaatakowała. Dzisiaj Lucky, ale na początku też tak było z Luną. Luna nienawidziła Lucky, więc się przyzwyczają. Jest taka malusieńka i kochana. Bozi, bozi, kocha Losia. Bardzo. Tak? Zobacz, jakie ładne. O Jezus. Myszko. Daj buzi. Boziu. Pokaż ząbki. Te, te kiełki małe takie są jak pirania. Takie malusieńkie te ząbki masz. Te kiełki malutkie. Au, ale bolą poważnie.
Ale ona Tak, ona
Au! Ała! Myszko.
Daj ucho pogryźć, to jak ci będzie żuła.
Ała! To boli. <laughs> Co ty masz za fetysz uszu? Only uszy ci założymy. <laughs>
No, chodź. A kto to za siłacz? Tu jest? A kto... A kto to się tak... A kto to się tak śmieje, co? Dawaj, no. Leon, proszę. A Ty, śmieszku babci. A śmieszku babci. Kto tam się tak śmieje? Kto tam się tak śmieje?